Kto jest najpiękniejszy? Spotkały się nad rzeczką zwierzęta i zaczęły się przechwalać, które z nich jest najpiękniejsze. Ja na pewno jestem najpiękniejszy. Mam największe nogi i najdłuższy nos, powiedział słoń i pomachał słoniową trąbą. Ale za to masz małe oczka. Zobacz, jakie ja mam piękne, duże oczy, pohukiwała sowa. To ja jestem najpiękniejsza. Duże oczy, zasyczał wąż. Też mi coś. Ja mam śliczny, długi ogon, popatrzcie tylko. I wąż zawinął swój ogon w pętelki. Co to za ogon? Nie wiadomo, gdzie się kończy, a gdzie się zaczyna, zamruczał hipopotam. Nie to co u mnie. Popatrzcie tylko. Ogonek mam mały, ale za to jaki brzuch, największy na świecie. I co z tego? Zarżał koń. Taki duży, a zupełnie łysy. Nie masz takiej grzywy jak ja, ani długiego ogona. To ja jestem najpiękniejszy. Ja też mam śliczną grzywkę i pędzelek z włosów na ogonie, przechwalała się żyrafa. A na dodatek mam najdłuższą na świecie szyję. No proszę, kto chce się ze mną zmierzyć? I co ci po takiej długiej szyi? Pisnął zając. Skoro uszy masz malutkie, uśmiać się można. Popatrz na moje uszy. Takich uszu nikt się nie powstydzi. Podczas gdy zwierzęta przechwalały się i prawie kłóciły ze sobą, przybiegł do nich malutki kundelek. Dobrze, że jesteś, zawołały zwierzęta. Przyjrzyj się nam i powiedz, kto jest najpiękniejszy, no powiedz. Hał! Zaszczekał piesek. Każde z was mi się podoba, ale coś wam powiem. Mam małe uszka i krótki ogonek, szare oczka i niewielki łaciaty brzuszek. Nigdy nie myślałem, że jestem ładny. A dzieci, które mnie kochają, powiedziały, że jestem najpiękniejszy na świecie.
Bajeczka o listonoszu i Zwierzolandii. Działo się to bardzo, bardzo dawno temu w Zwierzolandii. Mieszkały tam w wielkiej zgodzie i przyjaźni różne zwierzaki. Zwierzolandią rządził mądry i dobry król lew, a każde ze zwierząt zajmowało się jakąś pożyteczną dla wszystkich pracą. I tak mały chomik, który umie robić zapasy, został naczelnym magazynierem w Zwierzolandii. Szop pracz, mieszkający nad wielkim strumieniem, był odpowiedzialny za czystość. Przechadzał się po Zwierzolandii, wymachując ogonem w biało-czarne paski i przypominał. Proszę myć owoce i warzywa przed jedzeniem i nie zapominajcie też o myciu łapek. Mądra sowa założyła szkółkę dla dzieciaków zwierzaków i spoglądając przez okulary baczyła, by wszystkie maluchy uczyły się pilnie. Sroczka, co kaszkę warzyła, była główną kucharką w Zwierzolandii i dbała, by nikt nie chodził głodny, a zwłaszcza król jadł dużo i smacznie. Kogut budził rano wszystkie zwierzęta głośnym kukuryku, a kury nioski co dzień znosiły kopę świeżych jaj na śniadanie. Nawet mały konik polny zawsze był zajęty pożyteczną pracą. Cały dzień stroił skrzypki i co wieczór dawał wielki koncert na scenie z liścia figowca. A robaczki świętojańskie oświetlały scenę małymi latarenkami. Długo jeszcze można by opowiadać o różnych zwierzątkach i o tym, co każde z nich zrobiło pożytecznego dla mieszkańców Zwierzolandii. Tylko kangur nie robił nic poza skakaniem, przeskakiwaniem, podskakiwaniem i hopsasaniem. Aż pewnego dnia wezwał go do siebie król lew i zapytał. Powiedz mi, mój drogi, czym ty się właściwie zajmujesz? Wcale się nie zajmuję, odparł kangur podskakując. Po prostu nie jestem zajęty. Co wobec tego robisz? Dopytywał się król lew. Hopsasam, odpowiedział wesoło kangur. Hopsasasz, powiadasz. Ale czy to hopsasanie jest komuś potrzebne? Pytał lew. Czy nie pomyślałeś, że mógłbyś zrobić coś pożytecznego? Ale co? Zdziwił się kangur.
Widzę, rzekł lew, że masz na brzuchu piękną i wielką torbę. Może mógłbyś w niej coś nosić? Na przykład listy, bo w Zwierzolandii bardzo brakuje nam listonosza. Kangur zamyślił się. Spojrzał na swoją torbę i odpowiedział. Czemu nie? Mogę nosić listy, oczywiście, jeżeli nie będą mi przeszkadzały w hopsasaniu. Świetnie, mamy więc listonosza, ucieszył się lew i szybko napisał na liściu palmy list następującej treści. Uprzejmie proszę o dostarczenie mi tuzina świeżutkich jaj na jajecznicę. Podpisano lew. Proszę, powiedział, zanieś ten list kurom. Kangur włożył list do torby na brzuchu i podskakując pobiegł do kurnika. Ale po drodze tak hopsasał, że list wypadł i zgubił się gdzieś pośród innych liści. Na drugi dzień głodny król lew napisał drugi list, tym razem do sroczki. A list był następującej treści. Droga sroczko, proszę uwarzyć dla mnie wielki gar kaszki z mleczkiem. Jestem głodny niesłychanie. Podpisano król lew. Niestety, kangur zupełnie niechcący wyhopsasał ten list, skacząc po polach i górkach Zwierzolandii. Żaden listonosz nie gubi listów, złościł się król lew. Jak możesz być taki nieuważny? Będę musiał chyba poszukać sobie innego listonosza. Przepraszam, królu, wymamrotał kangur. Od jutra już się poprawię, słowo daję. Następnego dnia król lew naskrobał pazurem list do chomika, a list był następującej treści. Mój drogi, czy masz w swoim magazynie coś na ząb dla mnie? Głód mi doskwiera coraz bardziej. Podpisano głodny król. Kangur schował list do torby i postanowił zanieść go prosto do chomika. Lecz po drodze znowu zaczął hopsasać, aż zapomniał, dokąd idzie. A podczas hopsasania królewski list wypadł na trawę.
Całe szczęście, że przelatywał tamtędy gołąb. Podniósł list i zaniósł go wprost do chomika. Nie minęło wiele czasu i gołąb przyniósł królowi odpowiedź, że magazyn jest pełny, a chomik zaprasza lwa na prawdziwą ucztę. Zwalniam cię, zaryczał król lew do kangura. Od dziś nie będziesz już listonoszem. To gołąb, choć mały i słaby, potrafi dostarczyć pocztę. Zmykaj stąd, bo jak się bardziej rozzłoszczę, to cię zjem. Kangur ze strachu chciał się schować do swojej torby, bo nigdy nie widział króla w tak złym humorze. Gołąb gruchał. Gruchu, gruchu, uciekaj, leniuchu. I właśnie od tej pory wiadomości po całym świecie roznoszą gołębie pocztowe. A kangur? Kangur ze wstydu uciekł aż do Australii i mieszka tam po dziś dzień, hopsasając po wielkich stepach i wesoło podśpiewując. Bajka o czerwonej kredce. W małym blaszanym pudełku mieszkały sobie różnokolorowe kredki. Kredka żółta, która rysowała słonko i kaczuszki, kredka zielona, rysująca trawę, liście i las, kredka niebieska, ta od nieba, chmurek i niebieskich migdałów, kredka brązowa, jak czekolada, która umiała narysować drewniany płot i kudłatego pieska. Mieszkały tam też kredki fioletowa, różowa, czarna, pomarańczowa i każda z nich lubiła rysowanie. Tylko czerwona kredka, choć mieszkała w tym samym pudełku, nie chciała rysować. Bardzo bała się, żeby nie zepsuć sobie pięknego czerwonego noska. Czasami, gdy inne kredki biegały wesoło po papierze i ścierały, a nawet łamały sobie noski, czerwona kredka przeglądała się w lusterku i pomrukiwała. Jestem taka śliczna i taka czerwona i mam taki piękny, ostry nosek. Muszę o siebie dbać. Nie będę biegała po kartce, bo mogłabym się zepsuć.
Pewnego dnia kredki, śmiejąc się, biegały jak zwykle po kartce papieru. Zielona rysowała wysoką zieloną trawę i jagodowe krzaczki. Fioletowa dorysowywała do nich fioletowe jagody. Niebieska kredka aż dwa razy musiała temperować sobie nosek, żeby namalować wielkie niebieskie niebo. Różowa kredka narysowała w trawie małego krasnala. Brązowa zrobiła mu oczy i włosy, a czarna wielkie krasnalowe buty. A czerwona kredka jak zwykle przeglądała się w małym lusterku. Aż tu nagle zimno mi, zatrząsł się rysunkowy krasnalek. Och, krzyknęła żółta kredka, zapomniałam o słońcu. I raz dwa narysowała ciepłe żółte słoneczko. Zimno mi, popiskiwał dalej krasnalek. Muszę mieć czapeczkę i krasnalkową kapotę, bo inaczej zamarznę zupełnie. Straszny wiatr wieje w tej trawie. Wszystkie kredki rzuciły się na ratunek. Każda chciała ubrać krasnalka. Będziesz miał kolorowe ubranko, wołały. W kratkę albo w paski, a może chcesz w kolorowe groszki? Przepraszam was, pisnął krasnalek, ale chyba wiecie, że wszystkie krasnale chodzą tylko w czerwonych kapotkach i w czerwonych czapeczkach. Zrobiło się cicho i wszyscy popatrzyli na czerwoną kredkę, która trochę przestraszona zastanawiała się, co robić. Musisz mu pomóc, wołały kredki do czerwonej. I wtedy czerwona kredka powoli i bardzo ostrożnie narysowała czerwoną kapotkę, uważając, żeby nie złamać sobie noska. Jeszcze czapeczkę, bardzo proszę, drżał krasnoludek. Czerwona kredka narysowała więc piękną czapkę z dużym pomponem. A wtedy, zupełnie dla żartu, niebieska dorysowała szybko na niebie chmurkę i duże krople deszczu. Zmoknę, zmoknę, krzyczał krasnalek. Zmoknę i będę kichał. Wtedy czerwona kredka, nie namyślając się długo, narysowała wielki czerwony parasol dla krasnoludka. I choć miała stępiony nosek, który zaraz obejrzała w lusterku, to była z siebie bardzo dumna i bardzo zadowolona.
O ciekawskiej żyrafie. Dawno, dawno temu żyrafy wcale nie miały długiej szyi. Wyglądały podobnie jak konie. Miały tylko w odróżnieniu od nich ciemne plamki na żółtej sierści. Jednak pewnego dnia wszystko się zmieniło, a sprawiła to żyrafa Eleonora. Eleonora była bardzo miłą i dobrą żyrafą. Miała jednak pewną wadę. Była bardzo ciekawska. Chciała wiedzieć wszystko o innych zwierzętach, co robią, co myślą i jak mieszkają. Wciąż wszystkich podglądała. Zaglądała do każdej dziupli, do każdej norki i choć inne zwierzęta gniewały się na nią, ona była strasznie ciekawska. Jej przyjaciółka, zebra, mawiała: Eleonoro, musisz się tego oduczyć, bo nikt cię nie będzie lubił i zostaniesz sama. Ale żyrafa nie słuchała. Podglądała wszystkich i wszystko, co znajdowało się w lesie. Aż wreszcie pewnego dnia pomyślała, że zna już cały las i jego mieszkańców na pamięć, że nie ma w nim już nic do oglądania, oprócz chatki baby Jagi, która znajdowała się w samym środku lasu. Eleonora wcześniej tam nie chodziła, ponieważ wszystkie zwierzęta bały się baby Jagi. Mówiono, że jak się ją zdenerwuje, to nie wiadomo, czego się po niej spodziewać. Żyrafa zwierzyła się zebrze ze swojego pomysłu, a ta odpowiedziała: No nie, tego już za wiele. Mało ci podglądania wszystkich zwierząt? Musisz jeszcze iść do baby Jagi? Chcesz, żeby cię zaczarowała? Nie zaczaruje mnie, powiedziała Eleonora. Tak dobrze umiem poglądać, że nawet nie będzie wiedziała, że tam byłam. Rób jak chcesz, odpowiedziała zdenerwowana zebra, ale ja nie chcę o tym słyszeć.
Ciekawska żyrafa poszła do samotnej chatki na kurzej nóżce. Gdy już znalazła się przed chatką, zobaczyła, że jest w niej tylko jedno małe okienko i znajduje się bardzo wysoko. Postanowiła więc po cichu wejść na ławeczkę i zajrzeć do środka. Gdy stanęła na paluszkach i już, już miała zajrzeć do okienka, ławeczka przewróciła się z hałasem. Baba Jaga od razu wyjrzała z okienka. O, czyżby to była ciekawska żyrafa? Teraz mnie przyszłaś podglądać? Biedna żyrafa znieruchomiała ze strachu. Co, żyrafko, nie mogłaś sięgnąć do okna? No to masz, teraz już będziesz mogła, krzyknęła Baba Jaga i dotknęła żyrafę swoim długim pazurem. W tej chwili Eleonorze wyrosła długa szyja, tak długa, że jej głowa wystawała aż nad dach chatki Baby Jagi. Mam nadzieję, że to cię nauczy, że nie wolno być ciekawską, powiedziała Baba Jaga i zatrzasnęła za sobą okiennicę. Żyrafa pobiegła szybko nad jezioro. Obejrzała się w wodzie i gdy zobaczyła swoje odbicie, ze wstydu na zawsze uciekła ze swojego lasu. Od tego czasu żyrafy mieszkają na wielkich, suchych sawannach i wszystkie mają długie szyje. A wszystko to przez żyrafę Eleonorę.